Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony songoAF i zapraszam na kolejny vlog pod tytułem InfoLuz. W dzisiejszym vlogu będę kontynuował swoje wideo dzienniki treningowe. W dzisiejszym materiale będzie to omówienie tygodnia czwartego. Także zaczynamy, nie ma co przedłużać. Tutaj te dzienniki będę się starał robić jak najkrótsze. Wszystkie materiały, jeżeli chodzi o powtórzenia serii, znajdziecie po tej stronie. Tu wszystko będzie opisane. Więc skupię się tylko na ocenieniu w skali od 1 do 10 treningu i ogólnie opowiedzeniu o odczuciach, jak to wszystko mniej więcej wyglądało. Więc jeżeli chodzi o pierwszy trening w tym tygodniu, było to standardowo poniedziałek nogi. Trening bardzo intensywny. Jeżeli chodzi o ciężary, tutaj też wszystko było robione na 100%, nawet na ponad 100%. Gdybym miał oceniać sam trening w skali 1 do 10, tutaj bym dał 6, ponieważ 6 to jest taka, można powiedzieć, troszeczkę więcej niż 50%, to jest no 60%, jeżeli już tak patrzymy na tą skalę. Więc tutaj nie jest ani jakoś rewelacyjnie, ani nie jest jakoś ekstaza na maksa. Trening był zrobiony w takiej, można powiedzieć, w takim pułapie, który w tym czasie właśnie oczekuję i których właśnie chcę robić takie treningi, ale nie jest to coś takiego, abym myślał o tym treningu bardzo, bardzo pozytywnie, w sposób, który bym akurat, wiedząc, że będę nakręcił kolejny dziennik, żeby o tym coś szczególnie powiedzieć. Trening standardowy, tutaj nie było żadnej filozofii. Trening jak najbardziej no tak. Kolejny dzień to był wtorek. Tutaj był trening barków plus klatki piersiowej. Co do klatki piersiowej, no to tutaj zaraz wszystko opowiem, żeby też nie było jakichś niejasności. Także zaczniemy od barków. Barki to był, jeżeli chodzi o intensywność, tutaj Tutaj akurat ten dzień był jakimś takim słabszym dniem, więc sam trening oceniłbym również na 6, ponieważ na barki to jest to ocena no, dość słaba, ponieważ sądzę, że wcześniejsze treningi bym oceniał mniej więcej 8-9 na tych górnych granicach. Tutaj intensywność była duża, ale nie jakaś taka bardzo, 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 bardzo duża. Więc no same barki ten trening był troszeczkę słaby, ale też bym w takiej granicy, jeżeli chodzi o takie minimum, no może nie takie totalne minimum, ale takie to górne minimum zostało spełnione. Może to było spowodowane tą myślą, że będę jeszcze tutaj ćwiczył klatkę piersiową i jeżeli chodzi o klatkę, no to tutaj był, jeżeli chodzi o właśnie ocenę, akurat ponieważ tutaj było też, jak widzicie tutaj po lewej stronie, tylko jedno ćwiczenie, 6 serii, to był skos w dół, wyciskanie sztangą. Intensywność była średnia, przerwy były mniej więcej około 1,5 minuty, ale właśnie sam trening był bardzo, bardzo udany. No te 6 serii to bardzo, bardzo ta klatka została spompowana i ogólnie właśnie z tego dnia byłem zadowolony, ale taką kropką na D, można powiedzieć, to co przyciągło właśnie na tą stronę zadowolenia, było właśnie to jedno ćwiczenie, te 6 serii właśnie na tą klatkę piersiową. Kolejny trening to była środa, trening pleców. Tutaj podobnie jak w poprzednim tygodniu, trening był bardzo, bardzo intensywny, bardzo ciężki. Pierwszy raz byłem zmęczony, naprawdę byłem zmęczony. Jeszcze przed zakończeniem treningu, po wiosłowaniu hantlą, gdy już później zaczęliśmy robić, to był martwy ciąg jeszcze. <coughs> Martwy ciąg i ściąganie drążka i jeszcze było jedno ćwiczenie. Wszystko znajdziecie po właśnie tutaj.
I właśnie zostały trzy ćwiczenia, chociaż no tak naprawdę najcięższym z tych trzech, co zostały, było jeszcze martwy ciąg, ponieważ martwy ciąg tutaj też są robione, można powiedzieć, maksy obecnie. Więc tutaj podszedłem pod bodajże 100, 140, no to już czułem, że ciało jest dość, dość zmęczone, ale poszło bardzo dobrze. Poszło bardzo dobrze to wszystko. Trening był, może nie aż tak odczuwałem te mięśnie, taką dużą pompę jak tydzień wcześniej, ale trening bardzo był męczący. Bardzo był męczący i właśnie na następne dni te mięśnie cały czas czułem. I ogólnie, jeżeli miałbym też oceniać ten trening, to dałbym około 7, 7,5 w skali do 10, także trening był dość udany. Akurat z tego treningu byłem bardzo zadowolony. Kolejnym dniem to był czwartek, to był trening rąk, triceps, biceps. Tutaj wszystko znajdziecie też, wszystkie ćwiczenia po mojej lewej stronie. Do samej oceny treningu, ponieważ tutaj też nie ma się co jakoś skupiać na jakichś większych, jakichś szczegółowych informacjach, ponieważ tutaj ćwiczenia były wykonane, ćwiczenia standardowe, wykonane można powiedzieć, na maksymalnych ciężarach, nie tracąc przy tym jakoś specjalnie techniki. Także dzień był też udany. Jeżeli chodzi o ręce, tutaj dałbym 7 punktów w skali do 10. Kolejny trening to był trening klatki. Tutaj trening był podobny jak tydzień, podobny, taki sam niż jak tydzień temu, ale właśnie tutaj dużym plusem była pompa, która mi towarzyszyła i to był trening, jeżeli miałbym też oceniać, tutaj bym przyznał 9 punktów. Trening bardzo udany. Ogólnie tutaj ćwiczenia to wszystko znajdziecie po lewej stronie, tak już się to teraz trochę powtarzam, ale jeżeli chodzi o sam trening tutaj, pierwsza to było wyciskanie góra, później dół, dół, dół.
I właśnie ten dół spowodował takie jakby naładowanie tej klatki od góry do dołu. Bardzo duża pompa. Mięśnie były, można powiedzieć, cały czas jakby spięte. Chociaż też po pierwszym ćwiczeniu, które było, się robiłem tylko górę, to właśnie już ten dzień był pozytywny, ponieważ ta góra była o wiele bardziej spompowana niż zazwyczaj. I tutaj trening był bardzo, bardzo w porządku. Także jeżeli chodzi też o partie brakujące, czyli brzuch i łydki, to brzuch, tak jak już wspominałem, robię w dni, w które robię mniejsze grupy. W tym wypadku są to klatka piersiowa, barki i ramiona. Przy nogach i przy plecach nie robię brzuchu, nie wiem, jak się nawet poprawnie tutaj możecie mnie poprawić. I to było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o dziennik, to nie będę jakoś też innych rzeczy tutaj mówił w tym infoluzie, w tych dziennikach, ponieważ to ma być tylko dziennik, moje jakieś tam przemyślenia związane właśnie z tym tygodniem. Jeszcze tutaj mogę dodać, że od jutra, czyli to jest niedziela, będzie dokładnie 12 tygodni do zawodów, więc tutaj już dieta będzie, już będzie takie ścisłe przygotowanie do tych zawodów, czyli ścisła dieta. Treningi już będą, no teraz już są w 100%, robię nawet ponad. Treningi będą kontynuacją tego, co rozpocząłem 2 tygodnie temu. I to wszystko, prawda? Także z tej strony songoAF. Zapraszam do subskrybowania. Jeżeli macie pytania, Facebook, prywatne wiadomości albo YouTube, prywatne wiadomości. I to wszystko. Zapraszam do odwiedzania, do subskrybowania mojego kanału, zapraszam do lajkowania mojego fanpage'a i zapraszam na kolejne materiały. Jak widzicie, w nowej odsłonie, wszystko tutaj nowe ma tło, także lekkie zmiany też tutaj już nastały, aby to wszystko wyglądało bardziej profesjonalnie. Czasami może jeszcze tutaj sposób wypowiedzi mojej nie jest jakby w 100% się to trzyma kupy, ale pomału to wszystko wygląda coraz lepiej, także za wszystkie jakieś tam niedociągnięcia to musicie mi wybaczyć, ale z vlogu na vlog jest coraz lepiej. Także wszystkich pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania. Na razie.